Zespół z Lublina dzisiaj grał bardzo dobrą siatkówkę, bardzo dobrze zagrywali, ale my te trudne zagrywki przyjmowaliśmy, kończyliśmy piłki na highballu i myślę, że to był dzisiaj klucz do zwycięstwa, bo nie gra się łatwo, jak przyjeżdża taki zespół i ryzykuje z nami, a myślę, że jesteśmy takim zespołem, że jak sobie dobrze przyjmiemy piłkę, to jesteśmy naprawdę groźnym rywalem. Ja się cieszę, że udało się wygrać, bo mieliśmy jakieś tam swoje problemy w trakcie meczu. Nie popełnialiśmy dzisiaj dużo błędów. Trenera nam zabrali po drugim secie, graliśmy dla niego i ja się cieszę, że mamy kolejne 3 punkty. Dzisiaj trochę poświętujemy, ale od jutra już zaczynamy myśleć o Zawierciu.
Dzisiaj mieliśmy problem na tym prawym skrzydle, ale na przykład w meczu z Jastrzębiem Szymek grał bardzo dobre zawody i po prostu dzisiaj coś tam nie zafunkcjonowało, więc jasne, my potrzebujemy generalnie, żebyśmy na każdej pozycji grali dobre zawody i wtedy będzie się dużo, dużo łatwiej grało i wynik na pewno będzie inny, dlatego musimy od poniedziałku skupić się na ciężkiej pracy, na wystawie na pewno wysokiej piłki, na obronie, bo wydaje mi się, że w tych elementach na razie mamy duże pole do poprawy. Nie bronimy za dużo piłek i tak samo nie wystawiamy dobrze tych wysokich piłek, więc potem ciężko się naszym skrzydłowym atakuje albo nabija. Ciężko coś zrobić. Potem nas rywale bronią, kontrują i niestety przegrywamy. Także kolejny mecz. No teraz gramy z GKS-em Katowice. Musimy się mocno skoncentrować na tym spotkaniu i zagrać po prostu swoją dobrą siatkówkę.
Na pewno możemy być zadowoleni z swojej gry, tam jeszcze kilka elementów na pewno musimy poprawić, ale to jest normalna sprawa, nieraz się gra lepiej, nieraz się gra gorzej. Na pewno drużyna z Lublina jest dobrą drużyną. Z początku myślałem, na pewno tak jest, że mają bardzo dobry skład i będą na pewno walczyli o ósemkę. Zabrakło im jednego z najlepszych zawodników u nich w drużynie. I to na pewno też odczuli w dzisiejszym spotkaniu. Ten przegrany set bardziej był z naszej strony, ponieważ te emocje zjechały, graliśmy tak totalnie bez fanów, byliśmy po prostu tylko na tym boisku. Na samym końcu powiedzieliśmy sobie, że musimy uruchomić się, żeby wygrać to spotkanie, bo na stojąco się nie wygra, jak klasycznie się mówi.